W waszym towarzystwie jest mi, jest mi niezmiernie miło, bo czerpię od was tyle energii, bo zobaczcie za okno, popatrzcie na siebie. Nikt nie ma tyle energii w tym mieście, co wy. I tej energii, tego słońca, którym jesteście też dla naszych e, młodszych mieszkańców, dla mnie, tutaj dla gości, tego słońca, tej energii wam życzę. I żeby ten aktywny miesiąc pruszkowskiego seniora nie trwał tylko ten przysłowiowy miesiąc, ale żeby on trwał dla was cały rok. On i tak trwa dla was cały rok, bo budżety obywatelskie, seniorady i inne różnego rodzaju atrakcje, a dzisiaj jeszcze również ruszył Uniwersytet Trzeciego Wieku. Tam też macie dużo do powiedzenia, dużo do zobaczenia. Powiem szczerze, ja nie wiem, czy ja w waszym wieku będąc, będę miał na to siły. Ale mam nadzieję, że dacie mi tą energię, którą od was czerpię i życzę wam, żeby ta energia i ten uśmiech i to słońce, które również dzisiaj świeci nam za oknami, nigdy was nie opuszczało. Miłej, przyjemnej zabawy i oczywiście wspaniałego miesiąca aktywnego seniora w Pruszkowie.
Czy jakiś, to słuchajcie kochani, to właśnie młodzież siedzi przy stole, yy, ziewają i w ogóle, a, mu, a osoby w takim wieku, no właśnie jak ja, bo też jestem szczęśliwa, że już jestem seniorką i niedługo będę mogła korzystać z tych waszych atrakcji. Słuchajcie, bawią się, bawią się, skaczą i tak dalej. A żeby tak się bawić, korzystać, realizować swoje, można powiedzieć, marzenia, bo to jest ten okres, kiedy mamy czas dla siebie, prawda? Dla siebie. To trzeba mieć dużo zdrowia, faktycznie. Bo to wiecie, w tym wieku też różnie bywa. Więc życzę wam z całego serca zdrówka, przyjaciół, można powiedzieć, którzy was będą wspierali, a już pozostałe wszystkie wasze marzenia na pewno się spełnią.
Piosenka to sposób przeze mnie, na inną nie Ładną piosenkę na ładną, niewinną panienkę. Piosenka wesoła chanson. Piosenka to jest klinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek, na braczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt. Piosenka pomoże na wiele, na co dzień jak i na niedzielę, na to, żebyś patrzał weselej. Piosenka ta co
Notes i kieszenie kontroluje, żeby zgasić to, co pali się w środku. Gdy w sobotę na imprezę ostrzysz sobie smak, tata z piwkiem sobie leżąc mówi tak.
Ech, mała, nie szalej, bo masz szesnaście lat. Za wcześnie na bale, na kluby przyjdzie czas. Ty się nie baw zapałkami, bo cię sparzy żar. Siedź w chałupie wieczorami, kiedy kusi bar. Ech, mała, nie szalej, za testem goni test. Takie życie, mała, takie jest.